Co ty gadasz, świeci ci? Pięć największych rage'y Przemka. Ósemkę masz? Uwaga, uwaga, jeżeli chcesz wygrać kartę Google Play o wartości stu złotych, za które możesz kupić nawet trzysta sześćdziesiąt gemów w Brawl Stars, wystarczy, że zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujesz ten kanał, napiszesz komentarz na temat tego odcinka i zaobserwujesz mojego Instagrama, do którego link macie w opisie. I jedziemy z tym śledziem. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w tym openingu. Ja wiem, ja wiem, że wy lubicie oglądać te openingi, także dajcie tutaj znać łapkami w górę, tak powiedzmy, że tak dziesięć tysięcy łapek w górę i pojawi się kolejny, kolejny odcinek z openingu. A dziś, dziś opening będzie nie byle jaki, bo będziemy sobie otwierać karnet. To będzie pojedynek na karnety z moim widzem. Przywitaj się.
Siemanko.
Możesz się przedstawić, Gabriel, jeżeli dobrze pamiętam, tak? Także będziesz tutaj otwierał ze mną skrzyneczki i zobaczymy, zobaczymy, kto okaże się lepszy.
Tak, tak.
Tutaj będzie miał lepszego farta. Ja mam nadzieję, że tutaj jakąś legendę, legendę trafię, a jeżeli wy chcecie pojawić się w kolejnym odcinku, no to oczywiście obserwujcie mojego Instagrama, tutaj wam się wyświetla, no bo wtedy tam daję informację, kiedy szukam widzów do odcinka, tak? Już tyle z informacji i lecimy z pierwszą skrzyneczką. Masz dużą skrzynkę, pierwszą.
Y, tak, tak, mam już y,
Lecimy najpierw z tym darmowym karnecikiem. Także uwaga, ja już otwieram i co tu będzie? Czy tu będzie coś dobrego?
No.
Mam trzy.
Ja, ja, ja nic nie trafiłem.
I u mnie też nie świeci, także zaczynamy, zaczynamy źle, zaczynamy tragicznie, ale może z tych gorszych skrzyneczek coś poleci. Tutaj dwa przedmioty, nic świecącego.
A ja już
Do trzech razy sztuka, do trzech razy sztuka, to trzeba pamiętać. Mogłoby coś poświecić w końcu, a nie.
ja mam poza tym.
Kurczę, u mnie to już, u mnie to już naprawdę sporo tych można jeszcze postaci wydropić, także no ja chcę w końcu dropnąć jakąś legendę, no nie? O, świeci!
Ja otwieram.
Świeci, uwaga!
O!
Uwaga, jak myślisz, postać czy jakiś gadżet frajerski zrogowaciały?
Uwaga. Dobra, Ja, ja, my- ja myślę, że to będzie legenda.
Legenda? Uwaga! Gadżet.
Otwieraj.
Gadżet do tary.
Kurde no.
Uwaga, tutaj proszę teraz, nastrojową muzyczkę, proszę o werble, bo uwaga, megaboksik i czy tu będzie szóstka albo coś lepszego? Proszę!
O! Mi świeci, mi świeci.
Co ty gadasz, świeci ci? Ja mam piątkę.
Tak.
Co masz?
Mi świeci, mi świeci. Yy, no jakiś gadżet do ośmiu bita mi dropnął.
Eee, kurczę. Ja nie mogę, ja myślałem, że mi coś poleci z tego megaboxa.
Kurde, te Brawl Stars nic, nic nie chce dać nam.
Brawl Stars ze mną gra w pokera, raz mi zabiera, raz zabiera, no. Lecimy z tymi skrzynkami na grubo, no nic nie świeci, to co to, co to ma być w ogóle, no ja jestem zniesmaczony.
No dokładnie. Jestem na Megaboxie.
Dobra, trzy, cztery, sześć, pięć.
Nie, no mi... Ja nie mam nic.
No nie!
Kurde. No nic nam nie chce dać.
No jak powiedz mi, jak to jest możliwe w ogóle, stary? No przecież to jest tragedia, ja tu zaraz wyjdę z siebie i stanę obok po prostu, tutaj, o tutaj stanę w tym miejscu, no.
Jakieś to, jakieś te podwojacze żetonów wypadły i...
Tak, tak, niech se wsadzą, to już nie powiem gdzie te podwajacze swoje. Może czekaj, ja otworzę, ja otworzę to nosem po prostu, bo jestem prosem, jak to mówił jeden ziomeczek z mojego odcinka.
Mam przed... To, to, to ja, ło, to ja łokciem.
Otworzę nosem, bo jestem prosem, dobra. Nosem.
Ja, ło, ja łokciem otwieram.
Sześć, pięć, no serio, nawet żaden gadżet nie poleci? Nawet żaden gadżet? Czy wy to widzicie?
No,
Czy wy to widzicie, widzowie, co tu jest napisane? Tu jest napisane, że to jest słaby megabox, no.
Ja też tak samo.
Jezu.
Mi nic nie dropło znowu, no.
Dobra, lecimy teraz szybko do tego megaboxika, bo to chyba jest jedyny nasz ratunek tutaj w tym odcinku. Klikamy. Ja z łokcia tutaj potężne łokwiato zapalę. Kurde, nie działa.
No i nic nie ma. Nic nie ma.
Piątka! Piątka! Piątka, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie tutaj? Czy ja tutaj mam piątkę na czole? Czy ja jestem jakiś tutaj, nie wiem, zepsuty jestem jakiś, no. Nie, to Brawl Stars jest zepsuty, no. Co jest? Jakaś postać?
Jest?
Koletka, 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 koletka!
Jest? O!
Ale to po prostu ze zwykłej skrzynki, tak się kliknąłem tak na chillku i koletkę trafiłem.
Nice.
Z tej skrzynki zadymiarza, tej malutkiej, czaisz to?
Nawet...
Ta i otwieramy, lecimy tutaj z megaboxikiem pięć!
Jest! Co? Co? Ja mam, ja mam, mam trzy przedmioty mi się...
Co masz? Temkę masz?
Tak.
Co ty gadasz? Dawaj!
Znaczy trzy... Dobra, Star Power.
Musi być postać jakaś.
Teraz gadżet do ośmiu bita kolejny.
I?
No i, i, i gadżet kolejny, no nie.
No nie! No nie! Serio gadżety jakieś?
Tak.
Ej, rzadko się zdarza, ale ósemka?
Nie, no.
To potężna, to potężna ósemka.
Tak. Była.
Tu chyba trzeba zaraz będzie ten płatny karnet odblokować, bo to jest, no, no co to ma być? Co to w ogóle ma być? To jest to jakieś żarty, żarciki tutaj. Żarcik kosmonaucik Brawl Starsik tutaj robi sobie, no.
Właśnie. <clears throat> Z Big Boxa mi się świeci.
O, dobra, dawaj.
No i gadżet kolejny, no ja nie wytrzymam.
A.
Mi się świeci teraz.
Tobie non stop się świeci, no. Ty wygrywasz ze mną w ogóle tego, ten opening.
<laughs> No, no kurczę, no gadżet znowu. Nic tam nie położy.
Świeci się, ale gadżet do Rico, no. Aha.
Aj.
Bardzo śmieszny prank. I uwaga, czy to będzie trzy, cztery, postać gadżet, no!
Ja otwieram.
Znaczy się gadżet, gwiezdna moc do Frank.
No nie.
Ale niech ten Brawl Stars nie będzie taki cwany. My tutaj atakujemy, my walczymy, my walczymy o tę legendę. Kupiliśmy teraz y, karnet, karnet ten płatny oczywiście. I mamy tutaj jeszcze sporo skrzyneczek do otwarcia, także będą emocje i tutaj mam nadzieję, że coś nam poleci. Także z przytupem, z mocnym przytupem zaczynamy z megaboxem. A co tam?
Może jakaś, może jakaś legenda wreszcie.
Szósteczka? Na dobry początek?
I...
Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie.
No u mnie, u mnie tak samo nie.
No bo po co? Bo po co mi to? Po co kupuję ten karnet jeszcze bogacę ich, tak? A oni mi nawet nie chcą dać. Nawet gadżet mi nie poleci, no. No i dobra.
Okej, ja...
No i weź, weź coś powiedz takiego, żebyśmy trafili tę legendę. No nie wiem, jakąś, coś trzeba wymyślić.
No to nie wiem. Y, Czary Mary, z tej skrzyn-, w tej skrzynce jest Star Power do Tary.
No nie, ale nie Star Power to źle. <laughs> Ja chcę legendę. A może szóstka? Piątka. No u mnie nie zadziałało. U ciebie?
U, u mnie też nie.
A, no widzisz, nie te czary. To jest jeden z gorszych openingów. No pułkownik Ruffs! Uhuhu, pułkownik Ruffs! U, cieszmy się i radujmy normalnie Ruffs.
No nie, ja jeszcze go nie mam. No dobra, już mam.
Ja już odblokowałem.
Ja też.
Dobra, duża skrzynka. Tak jak duże emocje tutaj. Oczywiście, że duży zawód mam też tutaj w tym momencie z tej skrzynki. Jakieś odznaki. Dobra, mega box.
Nie.
Mega traf?
Jest! Mam coś, mam coś, mam coś.
Masz coś? Ja nie mam.
Tak.
No co jest do jasnej, ciasnej?
O, ma punkty do Rafsa i teraz mi się świeci.
Niech to Raf strzeli normalnie.
I no gadżet do stu.
Przynajmniej masz gadżet, no. Ja nie mam nic. Halo, proszę mi dać tutaj coś. Już nie mówię na to tych legendach. Ile tych skrzynek zostało? No całe nic, no. No i co mi z tych bonusów?
Jak...
Dajcie mi w bonusie e, kruka na przykład. O, zlagowało skrzynkę, to może znak, że tu będzie coś. A dupa.
Mhm.
Nic nie ma. Lipa. Tak, także wbijajcie na kanał Zelek Games, nagrywa sobie Brawl Starsa, fajnie mu to wychodzi. I teraz też jest Megabox, który mi wyjdzie. Jest szóstka! To jest magiczne, po prostu ludzie muszą wejść na twój kanał, żeby była szóstka.
Jest?
Ja nie mogę.
Dokładnie.
Będzie postać? Czy to będzie znowu jakieś byle co?
No ja mam nadzieję, dobra, może, może jakaś legenda.
Tak mi śmierdzi taką legendą. Uwaga, ja zamykam oczy, ja nie chcę patrzeć. Gadżet. Gadżet do nity, cóż sztuczne futro.
A teraz ja, ja teraz nosem otworzę, mo-, może to będzie szczęśliwe. I no gadżet kolejny do... No nie. Naprawdę.
Nie lubię was, nie lubię was, Starsy, nie będę nagrywał. Jest, świeci? Świeci mi!
Tak?
Uwaga, czy to będzie? Czy to będzie coś dobrego? Emocje sięgają zenitu?
Uwaga. Jesteś?
Nie! Jest gwiezdna moc do El Primo. No ja zaraz rozwalę te swoje krzesło. Ja wychodzę stąd. Pięć największych rage'y Przemka. Pięć największych rage'y Przemka. Takim akcentem, moi drodzy widzowie, zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. I pamiętajcie, żeby wbijać na mojego Instagrama, bo tam wybiorę widza do kolejnego odcinka po prostu. No i te openingi będą się też pojawiały minimum raz w miesiącu. Także trzymajcie się, siemaneczko.